I co? Code szesnaście, dojechaliśmy do piątku. E, Jestem bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądało, bo wydawało mi się, że w piątek, w weekend to pewnie ilość wpadanego kodu spadnie, natomiast z tego, co mi się wydaje i co tam mi mówili ludzie, to może być odwrotnie, bo akurat po prostu będą mieli wolne od pracy, będą mieli czas, żeby coś fajnego przygotować. I też namawiam, zawsze mówię, że to może być cokolwiek, to nie musi być coś super wybitnego, natomiast no widzę, że, że jednak nasza branża jest taka, że ludzie lubią wrzucić coś ciekawego. I tak dzisiaj przeglądałem i na przykład pojawił się kod, który wysyła sygnał Morsa, a pod nim był, e, pod nim był komentarz czyjś, że morsowanie jest teraz modne, nie? Jaki to piękny dowcip branżowy normalnie, no. Aż się <laughs> miło czyta. Pojawiła się gra w życie, to też jest ciekawe, bo ostatnio na to patrzyłem, a tu ktoś zmieścił grę w życie w szesnaście linii w Pythonie. Um, pojawiło się rysowanie jakieś, pojawiły się jakieś ASCII arty, no naprawdę super z tego, bardzo dużo się tego pojawia. Wczoraj w, w vlogu wspominałem, że nie wiem, która fala już leci. Tutaj Kacper Sieradziński e, napisał, że u niego tu już chyba leci trzecia fala, czyli pradziadkowie, tak? Że pradziad... No a, a kolejni są nominowani, że zaraz będzie czwarta, czyli w niektórych miejscach to zabrnęło bardzo daleko, więc to mnie też bardzo cieszy, bo widać, że, że idą, idą te mm, challenge, tak? Natomiast też pojawia się coraz więcej osób, które zaczynają same z siebie i to też jest super, bo ja nie jestem w stanie dotrzeć do wszystkich osób, e, znaczy nie jestem w stanie dotrzeć do wszystkich miejsc, tak? A im więcej będzie takich, wiecie, ognisk zapalnych, tym większą mamy szansę, że akcja zyska na popularności i zyskuje na popularności, bo już dzisiaj dostałem info od kolegi, który mnie tam skądś zna, że ta akcja do niego dotarła. Kiedyś o tym gadaliśmy parę miesięcy temu i teraz nagle on się dowiaduje, że jest nominowany, także no zasięgi nam na pewno rosną. Mm, co tu jeszcze może... A, no miałem dzisiaj jeszcze pseudo wywiad w radiu, także też udało mi się sprzedać jak najwięcej informacji na temat Mai. Radio było wrocławskie, co prawda studenckie, ale to może nawet dobrze. Także no kolejne media się interesują, no może kiedyś dojdziemy do Prokopa i powiem, panie Prokop, dawaj hajs na Maję. <laughs> No tak, tak, tak to trzeba zrobić, nie ma innego wyjścia. E, co jeszcze ciekawego się wydarzyło? Jeszcze tam stronę angielską robię, ale skończyć nie mogę. Mm, a, właśnie, pojawił się kolejny pomysł, bo na tą chwilę, e, oprócz, znaczy na tą chwilę docieramy do programistów, oczywiście sam challenge e, się nominuje, ale próbujemy tak dotrzeć do innych osób poprzez firmy I T. Próbujemy dotrzeć do, oso- do, do, do programistów poprzez e, szkoły programowania, e, bo tu mamy to w miarę łatwe, ale pojawił się pomysł, żeby czy nie spróbować e, użyć do tego jakiejś uczelni, może uczelnie by nam pomogły. Tu już rozpoczęliśmy rozmowy, e, no i zobaczymy, może, może to jest dobry nurt, też nie wiem, napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie, czy e, uczelnie takie, no wiadomo, techniczne, nie, które kształcą nas, e, będą dobrym miejscem, żeby nas jakoś tam wspierać medialnie czy niemedialnie. W sumie takie uczelnie też często e, współpracują z innymi firmami, więc może to jest niegłupi pomysł. Mm, no i co? A, no i właśnie, jeszcze ile mamy kaski, by trzeba było sprawdzić.
Ile mamy kaski? Wow! Ale przybyło. sto sześćdziesiąt cztery osoby wsparły, czternaście tysięcy czterysta czterdzieści sześć i sześćdziesiąt groszy. Także dzieje się. E, no ja jestem pełen nadziei. Zobaczymy, jak przetrwamy weekend. Zobaczymy, co będzie po weekendzie. Mm, wygląda to no optymistycznie, także cieszę się, że, że moda na Code szesnaście Challenge, e, rośnie. No i do jutra.